Dzień dobry, czas na kolejny epizod Deportivo La Coruña w hiszpańskiej Primera División. Nauczony doświadczeniem bardzo przykrym z pierwszej kolejki, gdzie na wyjeździe ulegliśmy 0-1 drużynie, której nie powinniśmy punktów oddawać, jak również w kolejnym meczu wyjazdowym przeciwko Villarreal, który też przegraliśmy 0-1. Zmieniłem nastawienie, zmieniłem w ogóle ustawienie naszej drużyny na mecz wyjazdowy przeciwko Osasunie. To, że mamy odpowiednich piłkarzy na ten poziom ligowy, o tym świadczy to poprzednie fenomenalne spotkanie przeciwko Atletico Madryt, w którym wygraliśmy na El Riazor 2-0 po golach Yusufa Demira oraz Brahima Diaza, czyli naszego nowego skrzydłowego. Jak będzie wyglądało Depor w nowym ustawieniu? Właśnie tak jak tu widzicie. Przestawiłem jednego piłkarza z formacji napadu na defensywną pomoc i tym zawodnikiem będzie Sergio Alvarez. Jedynym napastnikiem naszej drużyny chyba raczej nie będzie Yusuf Demir, ale właśnie Gabriel Martinelli, który w tym sezonie pokazał, że potrafi bramki zdobywać. Dwa trafienia w Primera División. No i mamy oczywiście taki margines błędu, że w każdym momencie tego młodego Demira możemy wpuścić. Osasuna podejmuje naszą drużynę z 19. pozycji w tabeli. Jak na razie 0 zwycięstw na koncie tej drużyny, jedyny remis z Mallorką i mam nadzieję, że więcej punktów jej nie dostarczymy. Zaczynamy zatem trzeci mecz wyjazdowy naszej ekipy w La Liga. Jak będzie tym razem póki co bez bramki Super Depor właśnie na stadionach rywali. Tymczasem Gabriel Martinelli, znakomity kontratak naszej drużyny. No i doczekaliśmy się bardzo szybko tego pierwszego wyjazdowego trafienia właśnie za sprawą napastnika wypożyczonego z drużyny Arsenalu. Dzięki tej bramce wskakujemy na piątą pozycję w ligowej tabeli. No w roli Beniaminka znakomicie spisaliśmy się w drugiej lidze hiszpańskiej. Jak będzie teraz? Zobaczymy. 22 minuta, skutecznie Alvarez w defensywie. Po to właśnie ustawiłem go na pozycji numer 6, żeby takie cenne odbiory nam sprawiał. Brahim Diaz schodzi do środka pola. Piłkarz wypożyczony z Realu Madryt podaje po raz kolejny do Gabriela Martinellego i Gabriel Martinelli już ma dublet na swoim koncie. Ja pierdzielę, Walencja po 24 minutach prowadzi 6-0 z Castellón, czyli robi to, co my tak naprawdę powinniśmy zrobić z ekipą Beniaminka. 37 minuta tymczasem na stadionie Osasuny i przyjrzyjmy się tej akcji Vecino, tym razem ze znakomitym przechwytem Martinelli po hat-tricka, tym razem Martinelli zatrzymany przez Iwana Martineza, czyli golkipera gospodarzy. Renier z rzutu rożnego w kierunku Erika Bailly.
Ale chyba tam było pchnięcie właśnie w wykonaniu Iworyjczyka. Ten gol nie będzie, znaczy tego gola w ogóle nie będzie. 7-0 Walencja po 27 minutach miażdży swojego rywala ostatniego w tabeli. Póki co powiemy im, żeby byli skoncentrowani, ponieważ nigdy przy wyniku 2-0 nie powinniśmy chwalić naszej drużyny, bo doświadczenie tak mówi, że druga połowa mogłaby wyglądać no, zgoła inaczej. 8-1 Walencja prowadzi Araujo. Diego Laxalt, 59 minuta tego spotkania, Brahim Diaz 3-0. Tak, tak, zmiana ustawienia przynosi oczekiwane rezultaty i dzięki właśnie niej prowadzimy z Osasuną. Uważam, że to dzięki niej, mimo tego, że Osasuna jest na przedostatniej pozycji w tabeli, to przypominam ciągle ten mecz z pierwszej kolejki właśnie przeciwko Castellón, gdzie nie zmieniliśmy tego ustawienia na wyjazd, no i ten mecz przegraliśmy. Tymczasem Rodriguez pakuje piłkę do naszej bramki. 9-1 Walencja. Co tam się dzieje? Zaraz będzie dwucyfrówka. Unai Lopez tym razem na głowę Ronalda Araujo, czyli ani podanie Reniera na Bajego nie było skuteczne, no i w drugą stronę również nie zdobyliśmy bramki. Kwadrans do zakończenia tego spotkania, więc może damy się ograć niektórym zawodnikom, jak na przykład Vitolo oraz Pedro de la Vega, którzy wejdą na nasze skrzydła. No i kusi tutaj wpuszczenie Yusufa Demira, ale w zasadzie no nie widzę sensu, ponieważ Martinelli może w tym spotkaniu zdobyć hat-tricka, więc nie będziemy mu tej nadziei oczywiście odbierać. No tutaj trzymam kciuki serio za nietoperze, żeby strzelili tego 10. gola, bo takie sytuacje naprawdę zdarzają się bardzo, bardzo rzadko. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz była dwucyfrówka w spotkaniu La Liga, 93 minuta, więc półtorej minuty do zakończenia tego spotkania. Martinelli do Vitolo i jakimś cudem Martinez znakomicie broni ten strzał rezerwowego skrzydłowego Deportivo La Coruña. No i nie mamy czwartego gola, choć teraz Martinelli, czy będzie hat-trick? Nie będzie. Ponownie Ivan Martinez paruje piłkę na rzut rożny. Ależ był blisko piłkarz Arsenalu strzelenia swojego pierwszego hat-tricka w Primera División. Jeszcze no, ostatnie minuty zdecydowanie należą do golkipera Osasuny. Czapki z głów, no ale jednak wcześniej trzy bramki zdarzyło mu się wpuścić, ze szczęściem dla nas. Sergio Alvarez na prawe skrzydło do Herrery, co zrobi nasz prawy obrońca? Wycofuje do Vecino, ten do Sergio Alvareza, ale tutaj już strzału nawet nie będzie. Znakomite spotkanie w wykonaniu Deportivo. Pochwalimy naszą drużynę, pniemy się w ligowej tabeli i mam nadzieję, że dzięki dwóm różnym formacjom, w zależności od tego, czy gramy w domu, czy na wyjeździe, mam nadzieję, że to sprawi, że te wyniki korzystne będą częściej. Po 5 meczach 9 punktów na naszym koncie i miejsce w europejskich pucharach dla Super Depor.
Zakończyliśmy okno transferowe letnie sezonu 2022-2023 i z naszego klubu odszedł Navarro, prawy obrońca, który teraz będzie reprezentował Malagę. Dziękujemy Navarro za to, że pomógł nam w tym awansie koniec końców do rozgrywek La Liga, no ale nie jest już on nam piłkarzem niestety potrzebnym. Dziś gramy, wracamy, a nawet nie wracamy, przecież gramy, przepraszam, w słonecznej Walencji na stadionie Mestalla i tam zagramy z drużyną, która przed chwilą zrobiła absolutną miazgę z biednej ekipy Castellón, więc mam nadzieję, że nie podzielimy ich losów, tym bardziej, że mamy nową OP formację. Przechodzimy zatem na stadion Walencji, która jak widzicie zagra dzisiaj dwoma defensywnymi pomocnikami w postaci Sidibe oraz Carlosa Solera. Bardzo dobre wspomnienia mamy z Walencją akurat w kontekście karier w Football Managerze. Mam nadzieję, że wy również, ponieważ kariera słynnymi netoperkami owocowała wiele emocji. Renier, podanie do Martinellego na przedpolu drużyny Walencji, ale właśnie wspomniany Carlos Soler łatwo kasuje ten atak naszego napastnika. Lee Kangin, oj nie ciesz się chłopie, nie ciesz się, ponieważ tam był ewidentny spalony zawodnika Walencji i ta bramka naturalnie nie powinna zostać uznana. No to może czas na atak w drugą stronę, dosłownie minutkę po tej akcji. Albo jednak nie, Gonzalo Guedes. Guedes doskonale interweniował jeden z naszych obrońców i koniec końców wychodzimy obronną ręką z tej całej akcji nietoperzy. Bardzo ładnie podobała mi się interwencja naszego, bardzo podobała mi się interwencja naszego zawodnika. Tymczasem Bailly, sędzia przyznaje rzut wolny na szczęście dla drużyny Deportivo La Coruña. Już tam pachniało jakimś rzutem karnym, ale to był ewidentny faul w ofensywie jednego z gospodarzy. 32 minuta, Lasalt od rzutu z autu i będziemy konstruować tę akcję od linii defensywy. Unai Lopez przedziera się środkiem pola, wychowanek Athletic Bilbao, Sergio Alvarez do Herrera, wraca piłka do naszej szóstki, Lopez, Martinelli, jak po sznurku, krótkie podania, polecenia taktyczne i wszystko to kończy się kontratakiem gospodarzy. Gonzalo Guedes, niecelny ten strzał na bramkę Iwana. Na drugą połowę zdecydowałem się wystawić właśnie Yusufa Demira do składu, bo jednak kosztował ponad 30 milionów euro, więc fajnie by było, żeby coś tutaj stworzył. Właśnie Yusuf Demir wycofuje do Vecino. Demir, chłopie, to jesteś dziewiątką. Renier Vecino! No niemal z asystą drugiego stopnia, austriacki wielki talent, ale niestety tak się nie stało. Póki co ani Kang In, ani Maxi Gomez nie zdołali na poważnie zagrozić naszej bramce, no nie licząc tego gola ze spalonej pozycji Kangina. Zachęćmy naszych zawodników do może śmielszych ataków, bo czuję tu potencjał naprawdę na wywiezienie 3 punktów ze stadionu Walencji, choć za chwilę może się okazać wręcz przeciwnie, ale i tak jesteśmy na wysokości pola karnego Walencji. Jest Diego Lassalt, pięknie z dwoma rywalami sobie poradził. Nasz lewy obrońca Renier, nieuznany gol. O nie, ależ to była piękna akcja w naszym wykonaniu. Gdyby tylko Brazylijczyk nie znajdował się na offside, tak, no to jest VAR i gol nie zostaje <laughs> zaliczony. Tak się cieszyli długo nasi piłkarze, że przez chwilę przemknęła mi nadzieja przez głowę, że ten gol faktycznie zostanie uznany, no ale jednak nie. Dobra, w miejsce Reniera po raz kolejny Vitolo, może on tutaj przechyli szalę zwycięstwa na naszą korzyść, choć w tym spotkaniu być może niewiele się wydarzy, być może, ponieważ jesteśmy w naszym polu karnym. Jaki błąd naszej defensywy! Boże, coś ty narobił, Araujo. No nie. Jaki fatalny błąd naszych zawodników. Tracimy gola już praktycznie w doliczonym czasie gry. Co oni zrobili najlepszego? Demir pokazuje dribbling. Demir! Unai Lopez broni to, a nawet nie broni, ponieważ był słupek po strzale naszego pomocnika. Co zrobiła nasza defensywa w tej sytuacji? No tu powinien być punkt, który powróciłby na stadion Riazor. Tego punktu nie ma. Nie chce mi się za bardzo komentować ani przypominać na powtórkach tego, co zrobiła nasza defensywa. No jestem zawiedziony, bo tutaj no minimum te 10 oczek powinno być na naszym koncie po tym spotkaniu. A Jezus, Irureta okrzyczał swoich piłkarzy. Alvarez, ty ciuliku, poszedł do mediów z tym aż Sergio Alvarez. No nic, no szkoda, trzecia porażka w La Liga, po raz trzeci 0-1, minimalne te porażki naszej ekipy, ale w końcu wracamy na El Riazor na starcie z Sewillą już za tydzień wrócimy sobie do dwóch napastników i liczę na to, że moja linia ofensywy przypomni sobie to, co zrobiła w starciu przeciwko Atletico. Przed meczem przeciwko Sewilli przyjrzyjmy się, jak radzą sobie nasze rezerwy w trzeciej lidze hiszpańskiej. Radzą sobie, jak widać, bardzo dobrze. 8 meczów, 7 zwycięstw, tylko jeden remis przeciwko Baleares. 7 zwycięstw m.in. z Atletico, z Athletic Bilbao czy z Walencją. Idziemy pewnym krokiem po drugą ligę hiszpańską. I jeżeli chodzi o tutaj statystyki, no to niestety nasi młodzi zawodnicy nie imponują, no ale przypominam, że mamy tutaj naprawdę bardzo utalentowanych i bardzo dobrych już piłkarzy, których przypominałem, czy sylwetki, których po prostu przedstawiałem w jednym z ostatnich odcinków. Czekam na rozwój niektórych z tych piłkarzy, jak na przykład Diogo Nascimento, czy João Rezende, ponieważ to mogą być piłkarze stanowiący o przyszłości naszej drużyny. W końcu wracamy do ustawienia z dwójką napastników. Po prawej stronie ekranu macie skład oraz formację drużyny gości. Unai Lopez, jaka przewrotka, Boże, jakby to wpadło, no to zaimponowałby mi troszkę mój środkowy pomocnik. Niestety piłka nie znalazła się w bramce Tomasa Waclika. Jest De Jong, który straszny w Fifie, pamiętam, strzelał mi gole. No i Valentin Pizarro Gomez odgwizduje faul w polu karnym jednego z defensorów Sewilli, dlatego też mamy rzut karny i mamy okazję na wyjście na prowadzenie. Brahim Diaz, czy będzie kolejny gol w tym sezonie piłkarza Realu Madryt? Oczywiście, że tak. Czwarte trafienie tego zawodnika wypożyczonego oczywiście do Deportivo La Coruña. Wychodzimy na prowadzenie i wracamy na pozycję pucharową w La Liga. Ej, serio, nie zamierzałem tego, ale być może może się okazać, że w tym sezonie Deportivo po lekkich zmianach taktycznych na mecze wyjazdowe i na mecze domowe faktycznie <laughs> powalczy o coś więcej niż pewne utrzymanie w Primera División. Tym bardziej czekam na kolejny sezon, ponieważ może okazać się, a raczej na pewno okaże się, że dostaniemy dużo pieniędzy na wzmocnienia. Tymczasem Munir, jaki strzał! Dobrze to komentator nazwał, kosmiczny strzał napastnika drużyny Sewilli. No i powiem wam, że zasłużyli Andaluzyjczycy na to trafienie. Unai Lopez to jeszcze nie koniec pierwszej połowy spotkania. Unai Lopez na głowę Erika Bailly. Miałem wrażenie, że to Ronald Araujo skierował piłkę do bramki Waclika. Tak się jednak nie stało. Wracamy na prowadzenie. No nie jestem jeszcze zadowolony z waszej postawy. Zadowolony to dopiero będę po upływie 90 minut, jeżeli faktycznie ten wynik dociągniemy do końca. Na razie nie widzę sensu tu na dokonywanie jakichkolwiek zmian. Vitolo, taka mała ciekawostka dzisiaj w miejsce Reniera, ponieważ miałem zamiar trochę ograć piłkarzy, aczkolwiek też nie chciałem robić zbyt dużo zmian, ponieważ no jednak gramy przeciwko Sewilli. Unai Lopez na Matiasa Vecino, piłka spada pod nogami Matiasa Vecino, który strzela debiutanckiego gola w tym sezonie. Tak jest, 3-1, kilkanaście minut do zakończenia tego spotkania, więc myślę, że teraz będzie odpowiedni moment na ogranie pozostałych piłkarzy, takich jak Carlos Vigaray, takich jak Muhat Sadik, albo przykładowo w miejsce znakomitego dzisiaj Lopeza wejdzie Joaquin. Mam nadzieję, że ta trójca nie wpłynie jakoś negatywnie na grę naszej drużyny, która wygląda naprawdę kozacko. Diego Lasalt na Sadika Vitolo. No przegrał walkę ze słupkiem. Stanął oko w oko ze słupkiem.
Koniec końców dobrze, że to piłka trafiła w ten słupek, a nie jego głowa na przykład i by wylądował na pół roku w szpitalu. Brahim Diaz, około 10 minut do zakończenia tego meczu. Bardzo przytomnie Martinelli do Diaza, Vecino poprawia, ale dubletu naszego pomocnika nie będzie póki co. 83 minuta, Sadik bardzo przytomnie w defensywie. Co ja się obawiam wpuszczać rezerwowych, jak oni robią naprawdę dobrą robotę. Teraz jeszcze raz moglibyśmy skutecznie odebrać piłkę, Baj z faulem, ale bez jakiejkolwiek nawet kartki, więc nie ma najmniejszego problemu. 18 strzałów, 8 celnych. Tak rozpoczyna się nowa era Super Depor. Jestem o tym przekonany, że widzimy zalążek, dosłownie zalążek naszej przyszłej mistrzowskiej drużyny, ponieważ dajcie mi kilka lat, ja to poukładam tak, że będziemy naprawdę nie do pokonania. Tymczasem Diego Carlos, kurde, ta piłka wpadła do naszej bramki, Carlos Vigaray nie ogarnął tego i jednak piłka całym obwodem przekroczyła linię bramkową, ale to nie jest ważne. Dzisiaj w ogóle moi napastnicy totalnie niewidoczni, mimo że było ich aż dwóch na boisku. Najważniejszy jest wynik, 3 punkty zostają na Riazor i kończymy ten epizod pięknym wyglądem tabeli, pięknym obrazem tabeli, w której to zajmujemy 6. miejsce tuż za plecami Walencji. Przewagi nad strefą spadkową mamy już 10 oczek, choć tak jak wspominałem, raczej w tym sezonie powinniśmy patrzeć do góry, a nie w dół. Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia, cześć!